Anna Ilczuk, rozpoznawana za swój wkład w polską scenę teatralną i telewizyjną, szczególnie ceni sobie teatr jako medium ekspresji artystycznej. W wywiadzie dla miesięcznika Teatr, podkreślała swoją pasję do sceny, mówiąc, teatr to mój drugi dom, oddaję mu całe swoje serce. Jako gwiazda serialu Świat według Kiepskich, Ilczuk jest znana z wyrazistych postaw i determinacji w dążeniu do celu, co samodzielnie opisała jako pozostawanie po jasnej stronie mocy. Jej zaangażowanie w obronę wartości teatralnych doszło do punktu kulminacyjnego jesienią dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy publicznie skrytykowała decyzję Cezarego Morawskiego, ówczesnego dyrektora Teatru Polskiego we Wrocławiu, dotyczące repertuaru teatru. W reakcji na swoje posty na Facebooku, Ilczuk została zwolniona z pracy, oficjalnie za naruszenie zasad dotyczących palenia papierosów, co aktorka interpretuje jako represję za jej otwartą krytykę. Protest Ilczuk i konsekwencje, jakie spotkały ją i jej narzeczonego, podkreślają ryzyko, jakie podejmują artyści w obronie swoich przekonań. Mimo wyzwań, Ilczuk nie ustaje w swoim zaangażowaniu teatralnym i aktualnie współpracuje z Teatrem Powszechnym w Warszawie, chociaż, jak sama przyznaje, tęskni za sceną we Wrocławiu. Jej historia to przypomnienie, że w świecie sztuki, odwaga w wyrażaniu swoich przekonań może mieć zarówno osobiste, jak i profesjonalne konsekwencje. Ilczuk, poprzez swoje doświadczenia, ilustruje wagę integritetu artystycznego i osobistego, mówiąc, czy ja jestem buntowniczką? Jestem człowiekiem, który się nie zgadza. Buntowniczką może być każdy, nawet spokojna gospodyni domowa, każdy, kto ma taki charakter. W kontekście niedawnego zamieszania związanego ze zdjęciem księżnej Kate, Gary Goldsmith, jej wuj, podzielił się swoimi przemyśleniami w programie Good Morning Britain, próbując załagodzić sytuację. Zaznaczył, że opublikowane oświadczenie, przypisywane jego siostrzenicy, nie oddaje całej prawdy. Jego zdaniem, rodzina królewska zawsze dąży do tego, aby ich zdjęcia prezentowały się jak najlepiej, co często wiąże się z drobnymi poprawkami, jednak stwierdził, że żadne drastyczne zmiany w stylu Photoshopa nie miały miejsca. Goldsmith argumentował, że zamysłem było po prostu stworzenie pięknego zdjęcia, sugerując jednocześnie, że wszelkie niezwykłości, jak te związane z rękawami, należy pozostawić bez dalszych komentarzy. Zdaniem Goldsmitha, cała sprawa została niepotrzebnie rozdmuchana, co nie pomaga w uspokojeniu plotek na temat zdrowia księżnej. Jego komentarze rzucają światło na praktyki rodziny królewskiej dotyczące publikacji ich zdjęć oraz na wyzwania, z jakimi muszą się mierzyć, próbując zachować prywatność w obliczu nieustającego zainteresowania mediów i opinii publicznej. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku.
Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.